Gdy za oknem biała śniegu, poducha, poducha, już Pan Jezus w żłobie leży, radości i każdy Zobaczyć malucha! Już Pan Jezus w żłobie leży. Zobaczyć malucha! My zagrajmy żwawo nutę na flecie, na flecie i uczcimy jak najlepiej to dziecię, to dziecię.
Witajcie wszyscy serdecznie tu zebrani przed wyruszeniem we wspólną drogę za Gwiazdą Warmińską, która już dwunasty rok rzędu prowadzić nas będzie do olsztyńskiego Betlejem na bardzo, bardzo ważne spotkanie. szóstego stycznia roku pańskiego jest jubileuszowy w każdym względzie. To, co mamy i mieć będziemy, jest absolutnie wyjątkowe, bo od nieba dane. My tu nie pracujemy, tylko świętujemy i z mieszkańcami być pragniemy. Nie możemy być powodem wstydu dla reszty kraju, który, jak wieści donoszą, liczy dziewięćset orszaków nad Wisłą, matką rzeką wielu grodów.
Wielkie Boże dziękowanie dostojnym włodarzom, także i wędrowcom, których tu niemało. Witamy tych dwunastu, którzy przywędrowali, bo trudno ich wypuścić na miasto. Czekają podobno na jakiegoś dostojnika, który jubileusz ma w kieszeni. Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć mu na imię, który co dwadzieścia pięć lat jubileusz ten otwiera.
Bądź pochwalon, warmiński dostojny aniele.
Łaska jubileuszu ożywi w nas, pielgrzymach nadziei,
Ożywi w nas, pielgrzymach nadziei, pragnienie dóbr niebieskich
pragnienie dóbr niebieskich
i rozleje po całej ziemi
i rozleje po całej ziemi
radość i pokój
radość i pokój
naszego Odkupiciela.
Naszego Odkupiciela.
Amen. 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 W drogę do Betlejem!
Święta rodzina czeka, czeka, bo przeczuwa, że być może jacyś specjalni goście nawiedzą ich, odwiedzą. Powiedzieli im to aniołowie, którzy z nieba przybyli tłumie.
Ja w darze złoto ci przynoszę. Oto ono, weź je proszę. Jest to złoto czynów prawych i czystych, pełnych oddania dla drugiego człowieka, na które każdy już od tak dawna czeka.
Panie, jak przedziwne jest Twe narodzenie, ale wierzę, wierzę mocno, że niesiesz zbawienie. Niech to kadzidło uwielbienia jedynego Boga wyprasza o pokój dla wszystkich dzieci Twoich.
Królu nad królami, Twoja miłość do ludzi niech i w naszych sercach miłosierdzie obudzi. Mirra niech oczyści grzechy tego świata, by ludzie w bliźnim dostrzegli swego brata.
Przywołujemy te wszystkie intencje i chcemy, aby one się spełniły w tym roku, który, jak wiemy, przeżywamy jako rok nadziei. To jest y, przypomnienie tego, że każdy z nas, mając nadzieję, pokłada je w różnych i rzeczach, i ludziach, ale papież nam przypomina, że jest także i ten, który jest gwarantem nadziei, która zawieść nie może. A taki może być tylko On, Bóg, który w Jezusie Chrystusie nam się objawia i staje się dla nas dostępny. I dlatego tak cieszymy się, że możemy Go spotykać i przed Nim w sposób bardzo konkretny nasze życzenia, nasze intencje wyrażać. Ja życzę, aby one się spełniły w życiu każdego z Was i także w świecie, w którym na co dzień żyjemy, w świecie nam bliskim, naszych rodzin, ale i także środowisk, w których pracujemy, w naszej umiłowanej ojczyźnie i w świecie całym. Niech dobry Bóg nam błogosławi.
Święto Trzech Króli to święto jak żadne może łączące nas wszystkich, łączących naszą olsztyńską, naszą ludzką wspólnotę.
Drodzy Państwo, drodzy Państwo, a teraz poprosimy, aby z czwórek zrobić ósemki, czyli...
W związku z tym, że jest nas dużo, zrobimy to i będzie szesnastka w lewo i szesnastka w prawo.
I możemy! Szesnastka w lewo, szesnastka w prawo. To już są poważne manewry, proszę Państwa. I wielkie, wielkie brawa, moi drodzy, wielkie brawa! Kochani!